Chwilę nakręcę teren. Zaraz się będziemy rozkładali w takiej okolicy nad samym Sanem. Tu plac zabaw dla dzieci. Tutaj mamy takie pomieszczenie gospodarcze. Znaczy, nie wiem, jak to nazwać, ale fajna sprawa. Tam ludzie w domkach z Łodzi chyba. A tutaj mamy coś takiego. O, o, o. A zaraz może światełko zapalimy. O. Coś takiego mamy. Grillowisko, śmietnisko, dostęp do kuchenki, telewizja, sprzęt nagłaśniający. A, jeszcze jeden bajerek. Drugie światełko. O, i już się robi fajnie. No i myślę, że dwa, trzy dni tutaj trzeba będzie pobyć. Niedaleko Jezioro Myczkowskie. E, Jezioro Myczkowskie, Zapora Myczkowska. E, no, jak sama nazwa wskazuje, od miejscowości. Taka miejscowa. Cisza, spokój, do Leska y, siedem kilometrów. A to nasz San. Niebo troszkę na razie takie sobie, ale podobno ma się wypogodzić. O, stoliczek. Tu już oczywiście szmaty się wypakowują. I to na tyle na razie. Zaraz będzie daszek.